Cześć siemanko, jestem Wikaku. Dziś jest oblot gołębi pocztowych. E, wpuściłem najpierw samiczki, sobie chodzą. E, jak widać, rwią się do samczyków, ale jeszcze chwilę ich e, ten przytrzymam. Tam chodzi jeszcze jeden. O, a i jeszcze kilka. Więc sobie jeszcze chodzi. Idę samczyki e, wpędzić do ten. E, tam niektóre pozamykałem moje te świeże samiczki. E, I samczyki też. Idę wziąć e, samicz, e, samczyki ten. E, pędzę tutaj do środka. E, I samczyki też tu pozamykałem, tylko że, że zaraz samczyki wpędzę do wolierki. No. Iść, iść, iść. Tu jakiś chodzi. A, to mój młody. No i tak sobie oblatuję ich powoli. Eee, na razie jastrzębia nie widać. Oby tak zostało do końca roku. Do sezonu, do lęgowego. Tu samczyk, kurde, zaraz. No i dobra. Samczyki wpędzone. Jak widać. Idę te samczyki jeszcze wpuś- wypuścić i do wolierki, do wolierki ich wegnam. Bo to są świeże, a już nie chciało mi się ich ten e, otwierać to tamto, to mówię tutaj e, zamknę. Na razie wszystko. E, gruchają gołąbki. I mówię, wpędzę i będzie gitara. O, usiadły samiczki. Muszę czujny być, żeby tego kurde burego nie było. O. No i tak powoli ich oblatuję. E, wczoraj ich nie puszczałem. Puszczałem ich e, dwa dni temu e, podejrzewam. Chyba, nie pamiętam. Dobra, idę ich wpędzić i widzimy się za chwilę. No. E, samczyki już po tego. Jeszcze ich nie będę wpuszczał. Za chwilę. No, one tak, żeby się tutaj e, wyprostowały te skrzydła. E, dużo ludzi robią takie wielkie woliery, ale ja, ja nie będę robił i tego. Nic z tych rzeczy nie będę robił. No, myślałem, myślałem, ale nie, to jest też za dużo roboty. Niby drzewo mam, wszystko mam, ale dobra. O, biją się. Mówię, no i tak. E, pojedzą, pojedzą, to pozamykam i sobie na spokojnie e, ten e, posprzątam, bo teraz nie będę sprzątał, jak ich oblatuję, e, bo, bo nie zauważę, jastrząb przyjdzie i o. A tak to będę miał e, oko na nich. Mówię, o, fajnie sobie latają. Wczoraj, e, pierwszym razem po powrocie e, z Holandii, jak wróciłem, to po drzewach siadała, a dzisiaj już widzę, spokój jest. O.
Ten, e, wchodzą, bo pewnie myślą, że samczyki są e, w środku. Parzyć się ich chce, im się chce. Ale ja wpuściłem e, w tamtym sezonie, w tym roku, w styczniu, e, w pary, to jakoś mi się to nie spodobało. I nie będę już puszczał ten. E, nie będę wpuszczał już ich w styczniu, to w marcu jakoś ciepło będzie. Najlepiej jest w ogóle, bo, bo wszystkie już e, chcą się parzyć, a w styczniu to tam młode to młode to tam jeszcze tak e, niechętnie. Niektóre, niektóre się parzyły, ale nie wszystkie. A tak to w marcu już mam pewność, że wszystkie to się sparzą. No. Wpuszczę, pogruchają, pogruchają. I rozpłodowe to samo w marcu. Żeby to były jednakowe te e, gołębie młode. Jednako, e, mniej więcej jednakowy e, wiek, no nie? I tak to właśnie wygląda, no nie? Mówię. Zaraz ich już e, wpędzę, bo to mówię, to chwilowo, tylko tak, żeby e, polatały w górze i od razu, bo to mówię, strach, bo to jak będzie godzinę, dwie latać, to, to może jastrząb nadejść, a tak to e, pięć dziesięć minut i, i ten. E, I, i wpędzę i mam pewność, że już tych gołębi, e, te gołębie będą i tyle. No nie, i chyba już e, idę po żarcie. E, na, e, e, wodę dałem im. E, pożarcie wsypię i, o, i będzie gitara. Więc e, widzimy się przy już wpuszczaniu do gołębnika. No i dobra. Żarcie mam. E, to zmieszałem na e, ten, znaczy zmieszałem. E, takie napierzeniowe specjalne daję. E, przez trzy dni będę dawał i woda. A dzisiaj w ogóle karma ma mi przyjść. E, bo zamówiłem e, pierzeniową ekstra, bo nie miałem, nie mieli tej zwykłej. E, to zamówiłem tej eks, tą ekstra pierzeniową. Tam dziesięć złotych różnica jest. Tam osiemdziesiąt pięć złotych, a tamta to osiemdziesiąt. To za dwa worki to moje dziesięć złotych różnicy. I zamówiłem tam jeszcze taką e, herbatę. E, kora z trzech drzew, więc co. E, dobra, dałem. E, samiczki wejdą i samczyki się wypuści. E, tak, tutaj nie otwieram ogólnie. E, tej, tej, tej. Nawet czy samczyki, czy samiczki. Bo wszystkie mają e, już wchodzić e, tu, na te miejsce. Mówię, bo e, są będą lęki, to tu nie będą siedziały i będą tu, więc muszą się przyzwyczajać, e, żeby wchodziły e, w te miejsce, no nie? Więc co, no otwieram. Zaraz, zaraz.
Kurde. Otwieramy. Jedzą sobie i pojedzą, pojedzą. Kurde, boję się, kurde, bo... Znaczy boję, żeby samczyki nie wlazły. Próbują już. Jedna w ogóle e, wichruje na... A, ta niebieska. E, wichruje na, na skrzydło. Znaczy ona w ogóle nie mogła latać, jak jeszcze już byłem ten w Polsce i teraz patrzę, że wichruje lekko, to... To już po karierze ma samiczkę. Młode jedynie mi uchowa. Miałem, miałem młodego po nim, po takim samczyku też. I kurde, w las samczyk. Dobra, już. A, a, dobra. No, bo się pomyliłem, ale dobra. Bo myślałem, że samiczka to została, ale to jednak samczyk jest. No i dobra, i co? Jeszcze siedzą. No te dość, te tak szybko nie wejdą, ale zobaczą jedzenie to. Zobaczą jedzenie to powinny wyjść, no nie. Uhuhu. A samczyków nie będę puszczał. Czarna. Miała w ogóle, e, kolega miał ją wziąć, Dominik, ale nie wiem, czy będzie brał, czy nie. Bo miałem mu dać. Jak nie będzie chciał, to to zobaczę, zostanie albo odda się komuś. No i tak, tak to wygląda. I co? A w ogóle nie zauważyłem i karma przyszła, więc zaraz wysypiemy i się zobaczy, jak ta, jak ta y, pierzeniowość y, wygląda. Dobra, i karmę wysypałem i jeszcze mam taką korę trzech drzew, to poda- będę podawał y, na weekend, może sobota, y, niedziela, bo teraz podaję na tą pierzeniową, mówiłem. Y, taki proszek. A y, mówię, tam y, sobota, sobota, niedziela to podam i może jeszcze ewentualnie poniedziałek. No Tu chowamy. O, tu wszystko mam. A karma, no powiem wam, że naprawdę e, karma e, fajna, zrobiła na mnie wrażenie, bo zamawiałem, o, to jest taka karma pierzeniowa, to jest, to jest tak. Tu jest więcej tego rzepaku, jest czarna kukurydza, żółta yy, i przede wszystkim jest jeszcze fasola yy, mung. Więc yy, naprawdę fajna karma, yy, bo kupowałem tej zwykłą yy, ten, zwykłą mrowca, to ona wyglądała, ona tak to wygląda, a tu mam, yy, to nie jest zwykła mrowca ogólnie, no nie? E, to jest jakaś e, z targu pierzeniowa, tylko że e, bardzo podobna była mrowca. I tu jak widać już jest mniej rzepaku. E, nie ma fasoli mung, nie ma czarnej kukurydzy, jest czerwona, żółta, no po prostu taka, taka ten, ale ją, ją to wykorzystam. E, ten, e, tą wykorzystam może do tych widynów, do tych białych, do pawi, bo tam pawkę przeniosłem. A tą wykorzystam i, no mówię, no potrzebne. Nie, ogólnie ta, e, teraz mieszałem ten żółty, zapomniałem w ogóle, że e, dzisiaj ma, ma być ta karma, no nie? Bym wiedział, to bym już tą zastosował, ale jak już e, wykorzystałem, mówię, fajna, lepsza karma taka. E, lepsza na pewno, jakościowo, e, bo mówię, jest fasola mung, jest czarna kukurydza, jest więcej rzepaku, bo... No i no. I tak. Eee, co jeszcze miałem powiedzieć? Samiczki już e, chyba weszły wszystkie, więc puszczamy samczyki i przekładamy ten. Przekładamy w ogóle samiczki znów do ich miejsca. O! Samczyk chciał wejść. Eee, tak. Samiczki chyba. Tak, tak, widzę, że wszystkie weszły. No, o, nie zauważyła tego szybki. No ale to trochę się pobrudzić, to już będą, będą wiedziały. Zamykam, żeby samczyki sobie znów też polatały, a samiczki przekładam. I dobra. Zamknięte, idziemy puszczać samczyki. Zaraz damy jeszcze y, trochę, trochę jedzenia, bo tam jeszcze y, sam, samczyki zauważyłem, że mają. Y, a jeszcze tutaj y, dla tych świeżych, y, dla świeżych samiczek i patrzę jeszcze, czy wszystko na pewno? Wszystko. Dobra, wychodzimy. Yy, powinny same, same wylecieć, czy nie? O, jak na razie połowy. O. O, połowy. Młody samczyk. O, nie chcą chętnie wyjść, widzę.
Młody stoi, czerwony. Co to za gołąb? A, dobra. Ja kurde, zapomniałem, że tutaj... I tutaj o, latają sobie. O, trochę... No i dobra, idziemy zobaczyć. Jeszcze jest czarny. No, ze dwa, o, ze trzy, o, więcej nawet ich jest. No dobra, o, poszły sobie. I tak, wiadereczko odkładamy. Yy, idę pędzać samiczki. O. O. Oj no. Tak to właśnie. O, samczyk wpadł nawet. Kurde, nie zauważyłem Negusa. Zaraz samiczkę bierzemy, już samiczką się spadł. A to jest samczyk, kurde, po niego jechałem. Yy, coś mu odwaliło i po, yy, odleciał. Czy jastrząb go yy, przestraszył, czy co? I odleciał i znajdował się trzy kilometry stąd. No ale już mówię, pojechałem, no nie? Dobra, samiczki pędzone. Tak. Samczyka puszczamy. O, i tak. No i samiczki wpuszczamy. Muszą sobie pojeść, później wpędzę i sobie posprzątam na spokojnie. No nie. No muszę sobie jakoś radzić. Ogólnie, nie? Latają, latają. No, gdzieś poszły. No poszły. Sam, samczyki coś lepiej latają. Aha, muszę, muszę popilnować, bo kurde. Yy, ten. Yy, żeby już jastrzębia nie było, bo widzę, że tak o, się będzie. Ten kurde. Idę w samczyki wpuścić. I tak to wygląda. Latają. O. Tutaj o, samczyk. Samczyk tutaj iść. No i dobra, idę po jedzenie, bo jeszcze muszę samiczkom, trochę samczykom sypać jeszcze i, i widzimy się zaraz. No i karmę mam. O, idziemy zaraz samczykom dać. Samiczkom i samczykom też. Tam jest zmieszana.
Mówię, o ta taka inna, innawa ta karma wygląda, ale już nie będę jej yy, ten marnował i, i ten. Mógłbym dać się tym widynkom, ale yy, to podobno jak to muszę yy, zwilżyć, później tam odczekać ileś tam yy, do południa i żeby ona się tam yy, wyschła, no nie? Dobra, samiczką trochę się da. O. No i dobra. No i teraz samczykom, samczyki już jedzą, bo co lepsze samiczki to wyjadły. No i dobra. O, usiadły. Zaraz się... I samczyki również sobie, o. Niech polatają. Jeszcze chyba, o, cztery widzę. Połowy pięć. Połowy na pewno. O, zbiera się na wicher. Na wiatr. Widzę. Samczyki. No mówię no. Zaraz, o. Co to jest? A, ten z Radomia. Samczyk. Mam trzy gołębie z Radomia, no. Tego mam samiczkę z Radomia i jeszcze mam samczyka z Radomia. To samczyka od kolegi, a te, te też dostałem. O, tam siedzi na drzewie, nie zauważyłem. To od kolegi tam... Y, to w ogóle samczyk jest od kolegi tam z, z oddziału mojego, sekcji. Dobra, wpędzę te sami, samczyki, bo widzę, że ciemno się zbiera. No jest strach trochę, bo to kurde yy, ten. Yy, nie wiadomo co się dzieje, stanie i tak dalej. Głośno.
Zobaczymy, jak po treningach będzie z, z gołębiami. E, ten. Jak e, w miarę zostanie tam z dwadzieścia sztuk, to, to będę lotował. Ale raczej na gumy, a na tipesy to będę lotował na ten, e, na młode. A tak to sobie na gumy przelotuję, co i jak. O, o, i samiczka, i samiczka. No mówię, a tak to no. No to no, a później zobaczymy, jak z, z tą selekcją będzie, no nie. Yy, u tych, u tych gołębi. Także tak to wygląda. I samiczka znów, i samiczka. O. Las. Jeszcze czerwony na pewno jest młody, płowy młody jest jeszcze na dachu. Eee, pstry, taki on, w ogóle on, e, sąsiad przyszedł, mówi, s-, e, jakaś sroczka przyszła. Mówię, e, że go, że taki, no bo to taki e, kolor dla niego jak sroczki, no nie? I sroczka została. <laughs> Sroczka, zos-, sroczka, sroczkę mu nazwał i sroczka została. O, tam kochają. Więc, a zaraz wam pokażę tą sroczkę. To samczyk jest, bo na początku myślałem, o, jest sroczka. O, te pstry, no nie? To jest od, od znajomego tam dostałem. Tą, tego, tego, tego samczyka. I tak to wygląda. No na tyle to koniec. Eee, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.